Dobry, nazywam się Marcel Kalinowski. Dzisiaj jesteśmy w trakcie sadzenia drzewek, konkretnie jabłoni odmiany Ligol Red. Dziś sadzimy jabłonie w rozstawie 4 na 1,50 m. Wszystko jest według wymagań klienta, jakich oczekuje. Możemy sadzić w różnych rozstawach, takich jak klient wymaga.
W jakich rozstawach sadziłeś ostatnio jeszcze?
Teraz najwięcej sadzimy w ostatnim czasie wiśnie w rozstawie mniej więcej 4 na 2 lub 4 na 1,80 m. Jest to najczęstsza teraz rozstawa pod zbiór kombajnowy. Natomiast jabłonie zazwyczaj sadzimy mniej więcej w rozstawach od 0,7 do 1,20 m między drzewami i między rzędami od 3 do 3,5 metra. Ciągnik porusza się na GPS-ie sam. Na ten moment sadzimy za pomocą znacznika w sadzarce. Natomiast od przyszłej wiosny myślę, że uda się to zrobić bardziej zautomatyzować za pomocą innych urządzeń. Sadzarka robi rowek, który pozwala wsadzić drzewko w odpowiednie miejsce, na odpowiednią głębokość. Człowiek siedzący na sadzarce wsadza drzewo i następna osoba odbiera drzewko od osoby siedzącej i je ugniata. Prędkość jazdy zależy też od rozstawy i drzew oraz uprawienia pola, sposobu doprawienia pola. Mniej więcej prędkość jest to od 0,4 na godzinę do kilometra 200 na godzinę, czyli średnio hektar, żeby posadzić, to wychodzi około 5 godzin. Do sadzenia drzewek niezbędny jest operator ciągnika, ciągnik, sadzarka oraz dwie osoby do obsługi sadzarki. Wiadomo, im więcej osób, tym idzie to szybciej, sprawniej. Jeżeli mamy 4 osoby do obsługi sadzarki, wtedy sadzenie można przyspieszyć. Jeżeli chodzi o drzewa owocowe, mamy sadzarkę jednoosobową, a jeżeli chodzi o krzewy, porzeczki, maliny, aronie, mamy sadzarkę dwuosobową, która pozwala trochę przyspieszyć to sadzenie. Koszt takiej usługi jest to 300 zł netto godzina, sam operator z ciągnikiem i sadzarką. Dodatkowe osoby do obsługi sadzarki są dodatkowo płatne. 25 zł jedna osoba netto godzinę, plus dodatkowy dojazd. Dojazd jest uzależniony od odległości i też ilości pracy.
Ile czasu trzeba czekać na termin do ciebie? Jak załóżmy dzisiaj ktoś dzwoni i pyta o termin, kiedy możesz przyjechać wsadzić, to ile cię...
Na ten moment jest jakieś 1,5 tygodnia oczekiwania.
Okej.
Bo już no, przyszły tydzień też mam cały już ustawiony.
Dobra.
Okres sadzenia zakładam, że będzie trwał do końca listopada i pewnie zacznie się w połowie marca, jak tylko pogoda pozwoli wejść w pole.